Witajcie. W pierwszym odcinku eliminacji fanowskiego sezonu. Na sam początek wziąłem Disventure Camp. Moim zdaniem jest to najlepszy, jaki by mógł powstać kiedykolwiek. Więc no cóż, zacznijmy od eliminacji. To jest drużyna pomarańczowa, a to zielona, jak coś, jak ktoś jeszcze nie wiedział. Dobra, w pierwszym odcinku pozwólcie, że będę miał to wypisane na kartce, bo nie znam się dokładnie na tych wyzwaniach. Zapisałem sobie, że jakaś jazda na łódkach, na łodziach do mety. Oryginalnie tutaj odpadł Oliver. W mojej eliminacji tutaj również odpada Oliver. Tak, dopisuję sobie, że on tak wkurzał każdego, że po prostu, no, tak, że był tym stażystą niby w poprzednich sezonach. Dobra, przeliczyłem sobie, ile jest zawodników, więc no, teraz mamy ich 13, więc dobra. W kolejnym odcinku był Bessenotron. Oryginalnie przegrała drużyna pomarańczowa. Tutaj przegra drużyna zielona. I wyrzucamy Jula Żula. Chyba nikt go nie lubi. Ja też. Dla mnie on był po prostu najgorszą postacią, jaka kiedykolwiek mogłaby powstać. No i tutaj coś się zadzieje i ktoś wróci, więc no. Dobra, powrócił do nas Oliver dlatego, że tak tam błagał tą Krystal, żeby mu pozwoliła być, więc pozwoliła już mu. Odcinek trzeci to będzie podwójna eliminacja. Całuski mam wpisane. Tutaj chyba oryginalnie przegrali oni, albo oni. Kurde. Nie wiem, oni chyba. Chyba oni. Więc dobra, powiedzmy, że w mojej eliminacji przegrywają oni. I tutaj odpada niestety... O kurde. Jakiś standard. Odpada tutaj Kai. I odpada tutaj tak samo jak w oryginale Connor. Powód wywalenia Kaja jest prosty. Oczywiście mam nadzieję, że teraz nie zawaliłem drużyn i ich nie przemieszałem, ale dobra, robiłem to z pamięci. Ale są wszyscy uczestnicy. Kai wyzywał tutaj w mojej wersji Maggie, mimo że oni się w oryginale bardzo lubili, ale tutaj nie. A Connor odszedł i Ria jest zasmucona. Dobra.
Odcinek czwarty. Krwawe pytania. Przegrywają oni i tutaj odpada chyba jedna postać, która może być ulubienicą widzów, nie wiem. Żartuję. Odpada u mnie w mojej eliminacji Carol. Była po prostu zbyt agresywna i nie odpowiadała na pytania. Odcinek piąty. Coś palili. No oczywiście. Michał musi coś popieprzyć. Dobra, tutaj znowu oni, bo trzeba jakkolwiek to wyrównać. No i przegrywa teraz tym razem. No niestety, drugi raz przegrywa Oliver. Dlatego, że nie chciał spalić swoich pamiątek z bycia stażystą. 2, 4... No oczywiście sobie muszę przeliczyć. I robimy połączenie drużyn. Szósty odcinek jest bez eliminacji. Siódmy. Coś tam się spychali, no oczywiście. Tutaj zrobimy podwójną eliminację. Tym razem stąd wyfrunie nam Maggie, jedna z moich ulubionych postaci. I wyfrunie nam stąd niestety Tess. Blisko, bo Tess odpadła w siódmym chyba odcinku. Chyba. A Lake w ósmym. Dobra, tutaj to jest właśnie siódmy, więc ósmy. No to tutaj odpadła Lake. Ale u mnie, że już Lake nie ma, odpada Hunter. No początkowo był fajny, ale potem trochę go tak... Odcinek dziewiąty. Coś tam musieli do mety zjechać, mam zapisane. I oczywiście nie dałem jednej ważnej postaci, więc pozwólcie, że takie to będzie zdjęcie. Dobrze wiem, że Carol chyba nie była już potem uczestniczką, więc w tym odcinku to odpada Carol. Tak. Odcinek 10. Strzelali do siebie. Tutaj oryginalnie odpadła Rosa. Tutaj zrobimy podwójną eliminację. Niestety pożegnamy Maggie i niestety pożegnamy Aidena. Przepraszam wszystkich fanów Aidena. Nie bijcie mnie za to. Odcinek 11. Tym razem pożegnamy Rię. Tak. Rosa zużyła swój totem immunitetu i ona jako jedyna zagłosowała na Rię, bo chciała ją wyrobić. Tutaj nie wiem, jakie są wyzwania, więc odcinek 12. Tak jak myślę, jak w oryginale, to jest właśnie James. No i która z tych pięknych dziewcząt wygra? Dowiecie się tego już za chwilę. Zwycięzcą zostaje Rosa! Tak. Rosa jest moją ulubioną postacią. Nie dlatego, że on tylko na to po prostu zasłużyła. Ale sam wybrałbym bardziej zakończenie z Ali. Ale to możecie wy sobie zdecydować w komentarzach, kogo bardziej wolicie. I ja się w taki sposób z wami żegnam i widzimy się w następnym. Pa!